Siemaneczko ludziska, z tej strony GrzeGrzu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zmieniłem sobie nick, ponieważ tamten Gorz 47 mi nie pasował. Nie wiem, po prostu tak zmieniłem, ale dzisiaj oczywiście będziemy przechodzić trzecią noc, może nam się jeszcze uda czwartą, ale już bez przedłużenia, po prostu zaczynamy. Pewnie będziecie uważać, że tamten nick był lepszy, ale nie, ponieważ dla mnie brzmiał trochę bardziej dziecinnie, można tak powiedzieć. Ale dobra, już bez dłuższego gadania zabieramy się za naszą trzecią noc, ponieważ tutaj już będzie ciężko. Mamy 12 AM i to na razie chyba tyle. Dobra, ludziska, lisiasty już jest przede mną. Bardzo szybko tutaj przybiegł. 12 AM jest dopiero, on już tutaj jest przed nami. Niestety chyba nie do końca wiem, jak używać na niego tą latarkę, ponieważ bardzo szybko mi schodzi bateria. Jest pierwsza... To on. To on. Nie mogłem go nigdy przejść, ale dobra. Co? Już zniknął? Co za gościu, ja nie wierzę. Dobra, Music Box. Dobra, nie ma go tutaj, na szczęście. Music Box, szybko lecimy. Dobra. Ojejku, tutaj już się naprawdę ostro zaczyna robić. Oj, dobra. To tutaj nie ma nic i nie ma. Ja nie wiem, co to jest w ogóle grane. Mam 1% baterii, o właśnie się zmieniła na drugą AM i ja to go mogę nie przetrwać. Ej, naprawdę. O, Balloon Boy, tak? Tak, to był Balloon Boy. Balloon Boy się odezwał. Dobra. Tutaj nie ma nic, środek, wentylacja. I dobra. Nie ma, nie ma, nie ma i nie ma. Aha, mam go. Mam go, złapałem go chyba, nie wiem, w ostatniej sekundzie. Myślałem, że mi wyskoczy. Ogólnie mam już 0 kresek. To zaraz mi się rozładuje ten. Marionetka, trzecia AM. Przynajmniej jest nasz Old Bonnie. Nie wiem, co się może jeszcze stać gorszego. No po prostu nie wiem. Zaraz pewnie nam jeszcze lisiasty wyskoczy, ponieważ nie będziemy mieli zaraz światła. Nie, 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 nie! Super. Super. Wbijało już zaraz na piątą AM, a akurat Chica musiała, Old Chica musiała przede mnie stanąć wtedy, kiedy nakręcałem pozytywkę.
Po prostu zagranie 200 IQ, powiem szczerze. Zagranie 200 IQ. Nie no, ja nie wiem, jak ja to przetrwam. Kurde, muszę sprawdzić, czy jest Foxy przede mną, a jak już jest, to mi się bateria zużywa. To jest, nie wiem, to jest naprawdę ciężkie. Głównie właśnie chodzi w tym o to, żeby baterię oszczędzać. A, chciał przede mnie wyjść, ale się nie nabrałem. No i już powiem wam szczerze, że chyba zacząłem lepiej ogarnąć gierkę. Oczywiście tutaj raczej mi się nie uda przetrwać, ponieważ jest dopiero druga AM, a ja już mam dopiero 1% baterii. No i to tyle dosłownie, naprawdę nie wiem, nie sądzę, czy cokolwiek tutaj da się jeszcze więcej zrobić. No ale wiecie, zawsze warto trzymać kciuki, bo zawsze może być 1% szans, że nam się po prostu uda. Ludzie, mam pewną taktykę. Po prostu będę musiał rzadziej sprawdzać, czy jest Foxy przede mną. To wtedy może nam się uda, chociaż wątpię, ponieważ mamy już wyczerpany taki 1% baterii i mamy trzecią AM. Dobra, i się ostatnio przekonałem też, że nie świecimy na Foxy'ego, tylko spamimy w niego latarką, jak się tylko da. Old Bonnie już jest blisko nas, ale mam nadzieję, że to go nie zwabi do nas. Aha, Chica już jest, Foxy sobie poszedł, pewnie Old Bonnie też. I ma 0%. Dobra, ludziska, przed sekundą właśnie przeżyłem atak Old Bonniego, na szczęście się udało. Tutaj mamy dziecko z balonami, które się nas zgapi, jak nie powiem co, ale dobra, nieważne. Mamy czwartą AM i jeszcze możemy to przetrwać. O, no nie, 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 Foxy, Foxy, Foxy. Lisiasty. Dobra, nie ma tutaj nikogo, nie ma, nie ma i nie ma. Czwarta AM. Dawaj. Ojejku, no ja w to nie wierzę, to jest Mission Impossible. Już mamy, no nie, rozładowuje nam się cała latarka. Dobra, uda nam się. Możemy dać jeszcze radę! Ludzie, możemy dać jeszcze radę! Nie, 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 proszę, tylko nie ty! Proszę, tylko nie ty! Już nam się świeci latarka, tylko nie ty! Każdy, każdy! Dosłownie bez wyjątku! Każdy, tylko nie ty, lisiasty! Damy radę, piąta je, damy radę! Naprawdę! Ludzie, Fox jest przede mną. Piąta AM. Już chyba nie będę nawet pozytywki ten ładował. Nie mamy światła. Proszę. Foxy, nie rób mi tego. Foxy, nie rób mi tego. Błagam cię. Już jest piąta AM. Wbijaj tą szóstą. Ej, no co jest nie tak? Godzina się zepsuła? Tak! Jakim farcie? Na jakim farcie ja to zrobiłem?
Na jakim farcie ja to zrobiłem? Jejku, bo ja w niego nie spamiłem światłem, tylko ja to przytrzymywałem i dlatego mi się tak szybko latarka zużywała. Ale dobra. Dobra, lecimy czwartą noc. Lecimy po Castle Night. Ludzie, uda nam się to. Naprawdę w to wierzę. Nie chciałbym nic mówić, ale zauważcie, że dopiero co odpaliłem grę. Jestem świeżo co po cięciu i już lisiasty jest u nas, więc naprawdę będzie ciężko. Ale postaramy się mocniej po prostu oszczędzać tą energię. Ale ogólnie to już Music Box, jak on już szybko schodzi. Ale dobra, powinniśmy dać radę. Proszę bardzo, Mr. Lisiasty już jest cały czas u nas, zżera nam latarkę, nie wiem dlaczego, ale ogólnie taka ciekawostka kolejna, mogę wam powiedzieć, że na Foxy'ego nie działa latarka, ponieważ te nowsze animatroniki mają tak zwany system, który rozpoznaje twarz i dlatego się nabierają na maskę Freddy'ego. A Foxy jest o wiele starszym modelem, dlatego on nie ma systemu rozpoznawania twarz i świecimy na niego latarką, żeby go po prostu zrestartować. Więc taka mała ciekawostka, a ogółem to już mamy zaraz drugą AM. Nie wiem, gdzie jest Foxy, wiem, że Old Bonnie jest przede mną i mamy stracone 1% baterii. Zawsze coś i może damy radę. Powiem wam szczerze, że mamy jakieś szanse. Mamy drugą AM, ale mamy za to 1% baterii. Może jak zacznę oszczędzać, to może nam jakoś się to uda, ale szczerze w to powiedziawszy, to w to wątpię, ale no wiecie, warto zaryzykować. Już mam trzecią AM. No kurde, przegrałem! Jejku, Old Bonnie mnie zabił. Tylko dlatego, bo się spóźniłem z maską ćwierć sekundy. Ćwierć sekundy. Ojejku. Dobra, lecimy jeszcze raz. No nie, super, wyczerpała mi się energia, trzecia AM. Chociaż pamiętacie tamtą sytuację, jak przeszedłem trzecią noc? To może na takim samym farcie uda mi się przejść tą noc. Raczej w to wątpię, ale może się uda. No nie, nie udało się. Zgadnijcie, kto mi wyskoczył. Zresztą chyba nie musicie zgadywać. Wiadomo, że to był Foxy. Ojejku, chyba ja nie przejdę, szczerze powiedziawszy, ale zaryzykuję ostatni raz. Zaryzykuję ostatni raz i jak się uda, to się uda. Jak się nie uda, to zobaczymy się najprawdopodobniej w następnym odcinku. Ale dobra. Może nam się teraz uda i pofarci poszczęści. Ale dobra, lecimy. Ej, nie sądziłem, że to powiem, ale mamy szansę to wygrać. Jest pierwsza AM, nie straciliśmy ani procenta Nic nie mówiłem. Ogólnie, no pierwsza AM, Foxy już sobie chyba poszedł, tak? Tak, poszedł sobie. Mamy jeszcze trzy kawałki baterii. Kawałki, dobra, nieważne. I dobrze nam idzie. Mamy szansę, naprawdę, jak się pofarci, to nam się uda. Chyba jednak przedobrzyłem sytuację. Mamy drugą AM, a mamy dopiero dwa, a mamy zużyte już dwa paski energii. Powiem tak, jak już mówiłem, jak się nam poszczęści, to się uda. Jak się nie poszczęści, to się nie uda. Proste i logiczne. Okej, nie jestem pewien, czy Chica nam nie wyskoczy, bo trochę za późno założyłem maskę. Tak! Dobra, nie wyskoczyła nam. Co to jest? Ej, ale kolos. Ej, ale kolos. O. Co? Co? To był on? To był on? O nie, marionetka! Nie! Nie wyszła! Dobra, co tu się odja... O! O nie, jeszcze Balloon Boy! Ja nie wierzę! Co tu się od Janie Pawla? Ej, co jest? Co jest nie tak? Ej, dobra, dobra. Mamy jedną tą kreskę, ale może się uda. Ludzie, jak się nic nie spapra, to mamy szansę to wygrać. Jak się nic nie spapra, mamy szansę to wygrać. Mamy szansę to wygrać. Tylko nic nie może pójść źle. Wszystko musi być dobrze. Bez wyjątku. Lecimy. Ale ogólnie jak fajnie się złożyło. Już mamy piątą AM, jest czwarta noc i przed nami jest cały czas ten misiek i właśnie go się najbardziej obawiam. Ponieważ... O nie, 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 bo nie, jak mi teraz wyskoczysz, nie jesteś wart swojego życia. On nie jest wart swojego życia. Scott, obraziłem się na ciebie. Mam na ciebie 100-procentowego focha. O nie. Dobra. Dobra, ludziska, to by było na tyle. Jak chcecie więcej odcinków z FNAFa 2, gdzie między innymi spróbujemy przejść czwartą noc, oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę. Ja się z wami żegnam.